Oto skrót najważniejszych informacji. Mówić dzisiaj będziemy o podpisaniu porozumienia pomiędzy Radomską Wyższą Szkołą Inżynierską a Komendą Wojewódzką Policji, o konferencji prasowej wojewody radomskiego Zbigniewa Kuźmiuka, o francuskim superekspresie TGV na radomskim dworcu kolejowym oraz o kradzieży Mercedesa 500 z parkingu policyjnego. W sali Senatu Wyższej Szkoły Inżynierskiej podpisano dzisiaj porozumienie pomiędzy radomską uczelnią a Komendą Wojewódzką Policji. Porozumienie dotyczy współdziałania w zakresie prowadzenia zajęć dydaktycznych przez oficerów Komendy Wojewódzkiej Policji na Wydziale Nauczycielskim Wyższej Szkoły Inżynierskiej. Jest to pierwsze tego typu porozumienie w Polsce.
Porozumienie zostało podpisane przez rektora WSI profesora Wiesława Wasilewskiego oraz komendanta wojewódzkiego policji Henryka Chorosia. Głównym celem porozumienia jest przeciwdziałanie patologiom społecznym.
Młodzież ucząca się w szkołach jest poddana coraz to nowym zagrożeniom patologii oraz zagrożeniom kryminogennym. Że nauczyciele w tej chwili, wydaje mi się, nie są do tego przygotowani, aby sprostać nowym wyzwaniom, takich jak powiedzmy penetracja przez sekty, penetracja przez handlarzy narkotyków szkół, szczególnie podstawowych. Wydaje mi się, że niewiele na ten temat wiedzą rodzice. Wobec tego i dzieci, i ich wychowawcy są bezbronni wobec tych faktów.
Zajęcia będą prowadzone na Wydziale Nauczycielskim przez oficerów Wydziałów Prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji.
Porozumienie nasze przewiduje, że w toku zajęć ćwiczeniowych, które obejmą w pierwszym etapie wszystkich studentów Wydziału Nauczycielskiego naszej uczelni, odbędzie się cykl 5 spotkań dwugodzinnych, ćwiczeniowych, poświęconych najbardziej tym tematom, które są dziś nośne. Pan komendant wspominał te społeczne skutki alkoholizmu, te podkultury młodzieżowe, to jest sprawa narkomanii, to jest sprawa pewnych innych zagrożeń przestępczością wśród nieletnich i będą to realizowali pracownicy działu prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji. Trzeba powiedzieć, że robią to z dużym zaangażowaniem, przygotowują w tej chwili już bardzo konkretne materiały filmowe, kasety, przezrocza, wszystkiego typu inne materiały i to będzie się odbywało w toku normalnych zajęć zakończonych zaliczeniem, wpisaniem do indeksu.
W ramach obchodów 150-lecia kolei na ziemiach polskich mieszkańcy Radomia mieli dzisiaj okazję obejrzeć najszybszy pociąg świata, francuską supertorpedę TGV. Drugi skład, zapowiadany jako skład retro, okazał się wielkim nieporozumieniem.
Do Radomia miał przyjechać pociąg retro, podobny do tych, jakie 100 lat temu kursowały na trasie Warszawa-Grodzisk Mazowiecki. Na peronie oprócz licznie zgromadzonych radomian oczekiwał go naczelnik stacji Radom Waldemar Fabirkiewicz w asyście trzech pań w strojach z tamtej epoki. Wjazd pociągu wywołał wielkie poruszenie, które natychmiast ustąpiło miejsca jeszcze większemu rozczarowaniu, bowiem zamiast zabytku wjechał parowóz PT-47, który jeszcze kilka lat temu prowadził pociągi, ciągnąc za sobą kilka wagonów legitymujących się co najwyżej kilkunastoletnim stażem na kolei. Okazało się, że najbardziej zaskoczony tym faktem był sam naczelnik, którego nie poinformowano, że zabytkowe wagony w ostatniej chwili skierowano w stronę Lublina. Nic więc dziwnego, że radomianie spodziewali się, iż zamiast drugiego z zapowiadanych pociągów, czyli francuskiego TGV, pojawi się nieco podrasowany ekspres Intercity, jednak wjazd supertorpedy zatarł niemiłe wrażenia. Pociąg wjechał z niewielką, jak na jego możliwości, prędkością, gdyż inaczej staranowałby prawdopodobnie ludzi stojących gdzie się tylko dało, z torami włącznie. Podczas trwającego prawie godzinę postoju można było zwiedzić wnętrze tego luksusowego pojazdu, przypominające raczej samolot niż pociąg, wyposażone w bar, telefon i co najważniejsze klimatyzację zapewniającą utrzymanie wewnątrz temperatury 18-19 stopni Celsjusza. Prowadzenie pociągu jest kontrolowane przez komputer informujący na bieżąco o wszelkich parametrach i ewentualnych usterkach. Prędkość maksymalna lokująca TGV na pierwszym miejscu w świecie wynosi 517,3 km na godzinę. Natomiast prędkość podróżna oczywiście we Francji na specjalnie wybudowanych torowiskach wynosi 300 km na godzinę. Oznacza to, że na przykład z Radomia do Warszawy jechalibyśmy 20 minut. O to, kiedy w Polsce będą kursować tego typu pociągi, zapytaliśmy zastępcę dyrektora generalnego PKP Jerzego Przewłockiego.
Myślę, że w najbliższej przyszłości to nie, ale to jest kwestia powiedzmy roku 2010-2020. Chcę mówić jak najbardziej realnie, bo to nie jest kwestia tylko zakupu konkretnego taboru. Oczywiście mówiąc TGV rozumiemy czy IC niemieckie, czy tam X2000 szwedzkie, czy Pendolino włoskie, bo to jest kwestia już doboru warunków i tak dalej, i tak dalej, pertraktacji handlowych. Mówimy o typie pociągu typu TGV, bo do tego trzeba wybudować zupełnie nowe linie na szybkość 300 i więcej kilometrów na godzinę i to jest dlatego dalsza perspektywa. Natomiast w najbliższych latach, sądzę, że to jest okres 2-3 lat, pojedziemy na linii centralnej magistrali kolejowej z szybkością 200 km na godzinę.
Firma Pekpol zrezygnowała z inwestycji w radomskich zakładach mięsnych, poinformował dziś na konferencji prasowej wojewoda radomski Zbigniew Kuźmiuk.
Uchwała czy sejmik akcja, której działania wojewody z lat 94 rok, czy spotkanie
Po wnikliwej analizie okazało się, że środki finansowe, które należałoby zainwestować, są zbyt duże.
dotyczące budowy siódemki organizowane przez Warszawania, ponieważ byliśmy kiedyś w Jedlińsku na takim spotkaniu dotyczącym
Pojawił się również pomysł, aby w pomieszczeniach zakładu zorganizować hurtownię. Do realizacji tego pomysłu nie doszło. Wojewoda powiedział dzisiaj, że istnieje możliwość przeniesienia stoisk handlowych z mięsem z targu przy ulicy Wernera do budynków zakładu. Propozycję tę należy jednak skonsultować z władzami miasta.
eksploatacji, a warszawskie przedsiębiorstwo. Myślę, że jeżeli byśmy w tej sprawie doszli do porozumienia, to alternatywą jest przeniesienie handlu chociażby mięsem właśnie tam na ten teren. Odbywałoby się to w cywilizowanych warunkach, choć proszę Państwa, no wtedy trzeba by już sobie otwarcie powiedzieć, że tam produkcji już nigdy nie będzie.
Złodzieje skradli Mercedesa z policyjnego parkingu. Samochód był własnością obywatela niemieckiego.
W nocy z wczoraj na dzisiaj z wewnętrznego parkingu policyjnego Komendy Rejonowej w Radomiu skradziono Mercedesa 500 na numerach rejestracyjnych niemieckich, którego wcześniej ukradziono w Refenie. Dzisiaj po auto miał przyjechać z Niemiec właściciel i firma ubezpieczeniowa.
Zbliża się koniec roku szkolnego. W publicznej szkole podstawowej nr 6 naukę w klasie pierwszej kończą dzieci romskie.
Dziś w pierwszej klasie dobra nowina. Janek porządniej pisać zaczyna.
Oddzielną klasę romską utworzono w szkole podstawowej nr 6 na początku tego roku szkolnego. Uczestniczyliśmy w tej uroczystości, rejestrując artystyczne popisy świeżo upieczonych pierwszoklasistów. Oddzielna klasa została utworzona po to, by dzieci z cygańskich rodzin, często słabo mówiące po polsku, miały szansę dorównania poziomem wiedzy i umiejętności swoim polskim rówieśnikom. W tym celu został zastosowany specjalny, indywidualny program nauczania. Wyniki całorocznej pracy wychowawczyni pani Jolanta Walczyk ocenia jako zadowalające. Dzieci szybko niwelowały braki i w tej chwili w zasadzie dorównują wiedzą i umiejętnościami innym pierwszoklasistom.
Nauczyła nas czytać pięknie, pisać, w ogóle nas wszystkiego nauczyła.
Mali Romowie szybko zaaklimatyzowali się w szkole, choć zdarzały się drobne konflikty, szczególnie między chłopcami. Ale jak szkoła szkołą, konflikty takie zdarzały się bez względu na narodowość uczniów.
Ja się sam, proszę pana, zaczynają, to my też, proszę pana, się bijemy. Nie, bo oni, proszę pana, nam przeżywają.
Teraz, w czerwcu, romskie dziewczęta i chłopcy myślą już o wakacjach.
Ja jadę swoją mamą, w ogóle swoją całą rodziną do cioci na wakacje.
Gdzie?
Do Sandomierza.
Ja będę chodził do 39, będę chodził na karate.
A po co ci karate?
No to uczę dla chłopaków.
W szkole dla modelek i modeli Dom Art Akademii zakończono roczny kurs nauki. Absolwentom wręczono świadectwa i dyplomy.
Dzisiaj w Dom Art Akademii rozdano dyplomy piękności i świadectwa ukończenia kursu modelkom i modelom. Na uroczystości obecny był m.in. Kazimierz Rutkowski, kurator oświaty, który powiedział, że bywał na zakończeniu roku szkolnego w różnych szkołach, ale w szkole modelek jest po raz pierwszy i ta szkoła bardzo mu się podoba.
Telewizja Dami przygotowała dużą atrakcję dla kibiców piłkarskich. W najbliższą niedzielę o godzinie 16 na kanale S7 po jego dostrojeniu będzie można obejrzeć bezpośrednią transmisję finałowego spotkania rozgrywek o Puchar Polski pomiędzy Legią Warszawa a GKS-em Katowice. I to już ostatnia informacja tego wydania teledziennika. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.